Prezydent wniósł ustawę o powrocie do poprzedniego wieku emerytalnego. To dobra decyzja?
Dobra decyzja, oczekiwana, naturalna. Tutaj nie widzę nawet pola do jakichś komentarzy, spekulacji. Oczekiwaliśmy tego i teraz jest pytanie teraz do parlamentu, jak to będzie przebiegać, jaki będzie ostateczny kształt. Natomiast pamiętajmy o jednym, najważniejszym, że tu chodzi nie o zmuszenie kogoś, tylko daniu komuś możliwości i prawa wyboru. Zwracam uwagę na bardzo sprytną manipulację w propagandzie antypisowskiej, antyprezydenckiej. Mówienie z oburzeniem, że ludzie dostaną mniej. Jakie sprytne, iście diabelski spryt. Jaka tu jest idea. Nie, proszę pani. To samo powiem, ta sama wartość logiczna wypowiedzi, ale bliższa prawdy. A mianowicie powiedzmy to samo, inaczej. Jeżeli ktoś, kto kończy 60 czy 65 lat, podejmie decyzję, że chce i będzie miał prawo pracować dłużej, to wtedy dostanie większą emeryturę. To odwrócenie polega na tym, że ten gwałt i zmuszenie ludzi do dłuższej pracy przyjęto jako poziom ten, który się mi należy i teraz PiS chce wam dać mniej. Czuje pani? To jest subtelne, ale tak sprytne i w propagandzie to idzie. I może niektórzy ludzie nadal się na to złapać. Polacy nie gęsi i Polacy nie są, proszę panią, bez myślenia. I każdy wie, że jeżeli ja pracowałem tyle lat i mam 60, to jak pójdę na emeryturę, to będę żył, ta przewidywana długość życia więcej, a zebrane mam mniej. Jak popracuję dłużej, oczywiście zostanie mi mniej na emeryturze, ale emerytura to jest logika pewna, ale cały wysiłek propagandowy, całe to odium spadło, niech powiedzą, ile będzie miała mniej pani Kowalska. Nie, ona będzie miała tyle, ile by miała, gdyby nic przy tym nie ruszano. Tak było. Natomiast my chcemy, żeby było prawem, a nie obowiązkiem.
Ja powiem tak, że spotykam się z ludźmi na nizinach, rozmawiam z nimi. Są cali zdenerwowani z tym, że kiedy odejdą na emeryturę, tej emerytury nie za dużo im zostanie. Ja się wcale nie dziwię, natomiast uważam, że człowiek powinien pracować. Daję przykład mojej rodziny, która pracowała do późnych lat. Kiedy dziadka męża zwolniono z pracy, a był już po 70, szybko odszedł. Brakowało mu tej pracy. Więc proszę mi powiedzieć, co to jest za różnica, kiedy mężczyzna odchodzi w wieku 65 czy w 67 latach.
A kobieta?
A kobieta powinna odejść wtedy, kiedy będzie się czuła. Przecież mamy jeszcze tą pomostówkę, którą chcemy przejść.
Ja myślę, ja z tej pomostówki korzystałam, więc myślę, że to jest dobra droga.
Nie wzięto pod uwagę faktu, że w Polsce w porównaniu z krajami Europy Zachodniej mężczyźni żyją średnio 6 lat krócej, a kobiety 3 lata krócej. Czy to powinno się wziąć pod uwagę?
Ja myślę, że trzeba brać pod uwagę, że u nas są w Polsce bardzo niskie zarobki. Nie zarabiamy tak jak w Unii Europejskiej, więc to myślę, że jest priorytet na to, żebyśmy zarabiali więcej. Wtedy nie będzie wielkich problemów.
A kiedy będziemy zarabiać więcej?
Wtedy, kiedy musimy zarabiać więcej, więc musimy zrobić wszystko, żebyśmy zarabiali więcej. W zeszłym roku, kiedy startowałam do Parlamentu Europejskiego, jednym z moich priorytetów było to, żeby ludzie zarabiali tak, jak zarabiają w Unii Europejskiej, czyli zrównanie pensji z Unią Europejską. Jakby to nie nazwać, my jako Polacy zarabiamy bardzo mało.
I jak pani poseł wtedy postulowała, żeby to zrobić?
Ja miałam na to cały program. Proszę wrócić. Ja nie pamiętam oczywiście na pamięć, ale proszę wrócić, bo to jest gdzieś w internecie i można zobaczyć, że cały program, nie przygotowywałam go sama, tylko z doradcami finansowymi.
Platforma Obywatelska zepsuła prawo, zmieniając zasady gry. To znaczy, no nie można zrobić tak, że pewne rzeczy odbiera się obywatelom, pewne przywileje się odbiera obywatelom, czy zmienia się zasady w trakcie gry. I tutaj cieszymy się z tego projektu, który przywraca te zasady, na które się umówiliśmy idąc do pracy, na które ta umowa społeczna była, więc to jest krok ku przywróceniu pewnej normalności. Natomiast my byśmy postulowali, żeby do tego projektu doszedł zapis mówiący o tym, że to nie wiek konkretny, ale ilość lat przepracowanych będzie decydować o tym, kiedy kto pójdzie na emeryturę.
Krytycy tej ustawy prezydenckiej podnoszą, że emerytury będą wtedy dużo niższe. Nikt tylko nie potrafi powiedzieć o ile. Czy pan poseł pamięta, żeby wtedy, kiedy Platforma tę ustawę forsowała, mówiło się o ile emerytury dzięki temu wzrosną?
Nie, no ale to są takie liczenia, wróżenie z fusów. Znaczy, kiedyś pamiętam taki obrazek, że emerytura w Polsce to jest wróżenie z ZUS-ów. No to tak trochę jest. No to tutaj jak będzie, to tylko Bóg raczy wiedzieć, bo te pieniądze, które my składamy, to przypomnę wszystkim Państwu, są wydawane na bieżąco, więc trudno powiedzieć, żebyśmy rzeczywiście coś składali. No, tak naprawdę zrzucamy się na emeryturę bieżące i naprawdę określenie jej wysokości jest szarlataństwem i absolutnie nie wiem, czy ktokolwiek odpowiedzialny by się podjął takich określeń, że ile wzrosną, ile będzie wynosić, to jest wszystko czarna magia.
No, ja mam tutaj bardzo jasne stanowisko. Uważam, że w tej chwili, w momencie, kiedy cała Europa wychodzi z kryzysu, nie stać nas na to, żeby obniżać wiek emerytalny, mimo że duża część społeczeństwa chciałoby, żeby ten wiek był od pomniejszony, dlatego że to tak naprawdę doprowadzi do tego, że ludzie będą dostawali dużo, dużo mniejsze pieniądze i te emerytury będą naprawdę małe. W tej chwili cała tak naprawdę Europa podwyższa wiek emerytalny.
Ale
No i niestety, mimo że to jest bolesna decyzja, to moim zdaniem nie powinno być od tego odwrotu.
wtedy, kiedy podwyższano wiek emerytalny, nie brano pod uwagę tego, że mężczyźni w Polsce żyją średnio 6 lat krócej niż w Europie, a kobiety 3 lata i że ze względu na opiekę społeczną, na służbę zdrowia, długość życia w zdrowiu Polaków w stosunku do obywateli Europy Zachodniej jest jeszcze krótsza. Czy powinno się to brać pod uwagę?
Znaczy, no, sytuacja gospodarcza w Europie jest taka, jaka jest i wychodzimy dopiero z olbrzymiego kryzysu gospodarczego. Mamy również kryzys demograficzny w Polsce. Moim zdaniem, mimo że ta decyzja była bardzo trudna i również kosztowała Platformę Obywatelską bardzo dużo poparcia społecznego, nie ma innego wyjścia, dlatego że jeżeli chcemy mieć godne, poważne emerytury w przyszłości, no to niestety ten wiek emerytalny musi być podwyższony. Jeżeli on zostanie obniżony do tego poprzedniego, no to trzeba sobie jasno zdawać z tego sprawę, jakie będą konsekwencje. A konsekwencje będą takie, że po prostu te emerytury będą dużo niższe.